Hej, hej, witajcie. Dzisiaj testujemy w końcu I L U Skin Glow Reflective. Taki podkład. Wyostrzyło? Tak. Ja mam go w odcieniu Light Ivory Neutral. Czyli tutaj na tej skali jest to, jest to ten podkład, ten kolor. Czwarty od, od początku gamy kolorystycznej. Dzisiaj sobie nałożyłam mój sprawdzony krem Optimals Hydra Radiance i krem pod oczy Novage Time Restore Eye and Lip Cream. Także taka pielęgnacja, a pod oczami mam na razie tylko Light korektor Giordani Gold. Jeżeli będzie trzeba, to dołożymy tego, dołożę tego medium. Tak, bo mam już dwa odcienie, więc mogę sobie naprawdę fajnie mieszać kolorystycznie. Ok, co o nim jest napisane, to może przeczytam. Naturalny blask zawsze. Bogata w minerały naturalna woda z lodowca jest zamknięta w liposomach, dzięki czemu lepiej wnika w skórę, skutecznie ją nawilżając i odświeżając. Minerały odbijające światło pomagają uzyskać efekt optycznego rozświetlenia, zapewniając cerze promienny wygląd. Specjalnie dobrane pigmenty H D działają w synergii z innymi składnikami, by ukryć widoczne niedoskonałości skóry. Czyli mamy odbijające światło minerały, trwałość dwanaście godzin, woda z lodowca, dwanaście godzin promiennego wyglądu cery, tuszuje drobne zmarszczki, wygładza skórę, wodoodporny i odporny na pot. Pojemność trzydzieści mililitrów, cena w tym katalogu akurat bardzo atrakcyjna, bo najniższa była do tej pory tylko trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a teraz dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Sprawy techniczne. Yy, nagrywam w świetle dziennym, nawet jest dosyć fajne światło. O, właśnie mi się gumeczka rozwaliła. Chciałam sobie troszkę zakręcić yy, końcówki włosów na gumki z Oriflame Scrunchie. Czasami tak robię tutaj i, i mi się fajnie tak podwijają. Dobra, mniejsza z tym. Ok, zaraz zrobimy tutaj test organoleptyczny tego koloru. Wycisnę troszkę. Tak jest wyciśnięty. O, kremowy, kremowy dosyć taki, no. Ciekawe, czy mucha Wam się pokaże. Kola się bardzo kręciła, więc musiałam ją wyprosić z pokoju, niestety. To jest kolor na swatchu.
Prawie w ogóle zapachu nie ma. Na pewno pachnie dużo delikatniej, słabiej niż, niż mój ulubiony odmładzający i Eternal Glow. A kolor wydaje się fajny, nie? No. Dobra, na jedną stronę twarzy nałożę go,
No i znowu mi się to rozwaliło.
na jedną stronę twarzy nałożę go pędzlem, a na drugą gąbką. Zobaczymy. I teraz tak, na pędzel tyle wycisnęłam, pędzel Giordani Gold. Wszystko fajnie, ja Wam tam mogę rozjaśnić obraz, tylko że ja teraz tutaj mam dosyć ciemno. No, pogoda jest jaka jest. Druga taka bardzo mała pompeczka, bo tutaj jest taki koreczek. Przy naciśnięciu nie wychodzi zbyt dużo, wiecie? I to fajnie można sobie dozować. Zaraz zobaczę z bliska. Dosyć późno siadłam do tego nagrywania. No nie mogłam się jakoś zebrać, poustawiać wszystko. Wiecie, zeszło. Muszę przeciągnąć troszkę tutaj na szyję i na ucho. Na dekolcik też lekko. Bardzo dzisiaj delikatny makijaż robię, bo idę do lekarza. Ale jest też fajna okazja przetestować właśnie ten podkład. Zaraz zobaczę. No i znowu mam wrażenie, słuchajcie, że w ogóle nie muszę użyć gąbki. Ale pierwsza warstwa, taka cieniutka, przykryła niedoskonałości w postaci przebarwień. Yy, jako tako nie wygładza, odbija światło, ale jest bardzo leciutki. Nie no, fajnie. Mhm. Dobra, druga strona gąbką lecimy. Zobaczymy, ile zabierze. A co tu się podziało? Powiem Wam, że ja nie widzę oksydacji w ogóle, także fajnie. O, taka ilość, nacisnęłam do końca, taka ilość wychodzi z jednej pompki. Myślę, że bardzo fajne. Dozowanie. Mhm. Miły pod palcem, w dotyku. Dobra, teraz zobaczę, rozłożyłam jednak palcem, nie gąbką. Mm. Oj, nie, nie, nie. Tutaj trzeba po palcach, trzeba gąbką doklepać, widzę. Zwilżona gąbeczka.
Tak to wygląda na razie. Hmm. I teraz, no ale wiecie co, na, tak prawie w ogóle nie wpiła. Teraz czas na zbieranie włosków.
Tak, te, które się poprzyklejały. I moje, i Kolusi. Pepsi nie ma. Znaczy nie ma włosków Pepsi. Pepsi jest.
Teraz patrzcie, o. No, to jest cała pompka. Teraz dołożymy drugą warstwę tutaj w te miejsca, gdzie lubię dokładać. Naprawdę bardzo mała ilość się wydobywa z tego dozownika, z tej pompki i nie ma problemu, że nie mam co z tym zrobić. Dokłada też się fajnie. Ja nie wiem, zawsze tak mam, że jak się gdzieś wybieram do przychodni, to, to robię test podkładu. <laughs> Dziwne. No bo tutaj żadnego makijażu Wam nie będę demonstrować, no bo będę robiła bardzo lekki. Nawet nie wiem, czy nie, tylko, tylko nie same rzęsy.
Nie tylko same rzęsy. Nie. <laughs> Dobra. Nie wiem, czy właśnie nie.
Same rzęsy, wiecie, troszkę konturu. Dobra, koniec klepania, bo on świetnie się rozprowadza. No, fajnie. Kolor idealny do mnie. Cieszę się bardzo, że nie muszę mieszać. No kurczę, niby lubię mieszać te same, powiem Wam, podkłady, ale jednak zawsze mieszanie to mieszanie, nie? Dobra, ściągam te, bo mi się to roz... przy moich ruchach to mi się to rozwaliło, ale przynajmniej się tak ładnie wygładziły te włosy, bo myłam dzisiaj, także wiecie, dlatego mam tu spięte, żeby mi się podniosły, a tu będą proste, no. No i co? I teraz tylko już konturowanie na mokro. Lekko przypudruję i zobaczymy, jak to wygląda. Póki co powiem Wam tak. Podkład dosyć odbija światło. Dobrze wytłumaczyć muszę. Pory, które są głębiej, yy, są po prostu widoczne, że są tak jakby matowe, a wszystko, co wypukłe naokoło tych porów, to odbija światło, więc niestety pory są podkreślone. No ale dobra, zobaczymy, jak, jak to będzie wyglądało przy pudrze, po pudrze. Tak bardzo, bardzo delikatnie.
No.
Zrobię oczywiście dzisiaj od razu jego test, jak się nosił, jak się zachowuje w ciągu dnia, czy muszę coś poprawiać, odciskać, przypudrowywać. A podsumowanie jak zwykle wieczorkiem. Kremowe produkty póki co na razie położyły się na ten podkład bardzo ładnie. Choć jeżeli jest wodoodporny, wod-, odporny na pot, no nie wiem, jakie ma właściwości, czy zastygające, czy nie. Można przypuszczać, że tak, że powinien mieć zastygające właściwości, a chociaż lekko, nie?
No, mucha lata. Dzień dobry. Nienawidzę much. No nienawidzę. Mogę wyganiać, zabijać, a one i tak są. Jakaś sztuka się pojawia.
Y, puder. Też sprawdzony puder z The One, z Oriflame. Y, troszeczkę na czubeczek i przypudruję jedną stronę, zobaczymy. Taki luźniutki właśnie ten pędzel jest. No i korektora tego ciemnego nie dokładałam. Naturalnie to wygląda, nie? Lekkie, lekko przebija, ale nie tak, żeby było jakoś drastycznie. Smyru, smyru, dosłownie smyru, smyru. No już jest. Dobra, teraz zobaczymy. Jedna i druga strona. No i ta się zdecydowanie bardziej świeci, bardziej błyszczy, widzicie, a ta jest już taka zblurowana. Mhm. Bardzo ładnie ten puder się zgrał z tym, co ma pod sobą. Ok, no to pudrujemy już resztę.
Pudrujemy, pudruję, no. Wiecie. Tak się mówi, nie? Pudrujemy.
A może ktoś z Was się akurat pudruje w tym samym czasie? Chociaż nie, bo już jest późno. Ja wam pokażę, która jest godzina i od której godziny będziemy mierzyć czas. Krycie średnie minus, bym powiedziała, ale to, co chciałam, żeby przykrył, to przykrył. Nie też w stu procentach, ale tak, że wygląda chyba ta twarz naturalnie po prostu. Chodzi o to też, żeby u lekarza nikt nie powiedział, że przyszła jakaś tapeta, nie? No, wiecie, o co chodzi. Ale żeby już ten koloryt był taki wyrównany. No i co? Teraz godzinka i od której mierzymy czas. No pięknie. jedenasta Nic nie widać. Zaraz. jedenasta, o teraz jedenasta dwadzieścia pięć, czyli jedenasta trzydzieści, do, do równego. To, co miałam powiedzieć, powiedziałam w tej części, a resztę moich obserwacji i to, co się podzieje, powiem wieczorkiem. Także do zobaczenia później. Jeszcze sprawdzimy, czy sobie, czy sobie zastyga. No, czy sobie zastygłeś. Ciut, ciut tutaj zaoksydował na samym brzegu, tylko że wiecie, ja miałam ręce posmarowane pewnym produktem z apteki, więc to też mogło się tutaj z tym wejść w jakąś reakcję i po prostu ściemniało, nie? Podkład nie zastyga. Nie jest nawet gumowy. Więc ja nie wiem, jak on będzie. Chyba że po przypudrowaniu stał się taki, wiecie, odporny na, na pot i na wodę. Więc to by było na tę chwilę wszystko. Tak jak mówiłam, zawsze muszę się z czymś wrócić do wieczorka. Mamy dwudziesta dwadzieścia siedem, czyli dziewięć godzin. Witam się z Wami wieczorkiem. Powiem Wam, że mi się podoba. Przez cały dzień nic nie robiłam. Przez cały dzień nie odciskałam i nie poprawiałam, nie dokładałam. A miał dzisiaj dosyć ciężkie warunki do przetrwania. Czyli w samochodzie duszno, gorąco, zanim się to ochłodziło, wiadomo. Yy, kilka razy spacer z psami w słońcu. Yy, w ogóle duchota i moje mm, uderzenia, że tak powiem, zimnego pota. <laughs> Ale powiem Wam, że mimo że miałam pot na czole tutaj przy włosach, jak to bywa w, właśnie podczas menopauzy, to powiem Wam, że podkład yy, na pierwsze takie oględziny wieczorne wygląda spoko, wygląda dobrze, aczkolwiek się wyświeciłam, no nie ma to tamto, nie? Wyświeciłam się. Jak mówiłam, do południa. Yy, o, tutaj coś mam pod okiem. Widzicie, w ogóle nic nie poprawiałam się przed nagraniem podsumowania, żebyście zobaczyli mnie tak, jak jestem po całym dniu. Nawet pomadki nie nałożyłam, ale sobie dołożę. Co Wam powiem? No, czułam się w nim bardzo dobrze. Komfortowo, lekko. Moje Lip Spa z Oriflame. I, i nigdzie się tak bardzo nie przetarł. Jest widocznie rzeczywiście potoodporny, a czy wodoodporny? Nie wiem. Wiecie, co mam ochotę zrobić? Mam szklankę z wodą i mam ochotę po prostu zanurzę palce i sobie czoło zmoczę. Zobaczymy, niech troszkę pościeka. O, czuję, jak mi kropelki lecą. Tak jeszcze nie robiłam.
Może przybliżę. O, lecą kropelki. I teraz słuchajcie, wezmę chusteczkę. Jeszcze za ten czas, zanim zacznę tutaj cudować, to Wam powiem, że w ogóle nie powchodził w pory, nie, nie porobił takich białych kropek, czego nienawidzę. I nie wszedł mi w ogóle, w ogóle w poprzeczne zmarszczki na czole. To jest dla mnie, mm, to jest dla mnie rewelacja. Jedynie chyba szyja, troszkę tutaj w te fałdy podchodzi, powchodził, ale no to już jest, wiecie, głowa na dół. I jeszcze, o, już mi woda do oka leci. I jeszcze powiem Wam, że po obiedzie, bo tak, byłam i u lekarza, i potem w sklepie, i w ogóle łaziłam dzisiaj trochę więcej po dworku i leżałam. I nigdzie się nie przetarł. Nie pozbierał. Czy tak zanadto aż wyświecił, jak nieraz jestem smalec? Też bym nie powiedziała. No, wygląda ok. Czerwie... Tutaj te zaczerwienienia przebijają, ale to u mnie zawsze. Widzicie, tylko zostałam dzisiaj przy lekkim podkreśleniu brwi yy, browcarą z Oriflame i tusz do rzęs yy, brązowy z yy, tej kolekcji yy, Pumpkin, z Bell z Biedronki. Ale tak minimalnie te rzęsy. Dobra, i teraz tak, on, on. Woda pościekała już po czole, zaraz zobaczymy. Się odcisnę. Przy odciśnięciu zostało na chusteczce sebum podkładu prawie w ogóle. Prawie. No jest lekko, ale tu jest widać, ile tu jest, to jest woda. Tutaj lekko jakby z boku. Z nosa się trochę starł. Ale tu już rzeczywiście tłuszcz już wychodzi <laughs> na maksa. Dobra, i teraz moja metoda przecierania, czy on tam jest, bo ta, takiego czegoś żaden podkład nie wytrzyma. Jest. No i tutaj to był bronzer, to wiadomo. Zobaczymy na brodzie. Chociaż wątpię. Nie, no też trochę. Ale najbardziej tutaj widać tą smugę białą, także białą, no skórę, tak? Widać, że podkład rzeczywiście jest. Podkład jak najbardziej polecam do cer suchych, normalnych, no bo to jest I L U Skin. A ze względu na jego skład, składniki, jest to podkład naprawdę taki lekki, przyjazny, potoodporny, jak widzieliśmy. Woda go nie zebrała, wodoodporny też, mimo że nie zastyga na mur beton, ale jest taki No trzyma się skóry po prostu. Trzyma się skóry i nic go nie, nic go nie ruszy spływając. Także polecam serdecznie. W tym katalogu jest naprawdę w atrakcyjnej cenie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Zostawcie pod filmem lajki, subskrypcję kanału i włączenie dzwoneczków. Zostawcie oczywiście komentarz. Bardzo dziękuję z góry za to. Dziękuję Wam za oglądanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was czeka. Do następnego. Hej, pa, pa.